Dzisiaj odbywa się, gramy o puchar pana prezesa Broenu, naszego sponsora klubowego. I przyjechało w tej chwili 56 dubletów, to jest 112 osób. To jest aż z Łodzi, Warszawy, cały Dolny Śląsk, ze Śląska, Dębice, Białystok, no praktycznie cała Polska przyjechała. Cała czołówka, przede wszystkim jest tutaj kadra Polski, juniorów, młodzieżowców, seniorów, kobiet i seniorów 55+, bo mamy zgrupowanie od piątku do niedzieli.
Bardzo dużo jest tych dubletów, to znaczy, że ta gra staje się coraz bardziej popularna.
Tak, coraz bardziej już się to rozszerza, coraz więcej klubów w Polsce powstaje. Warto, bo to jest jako relaks, bo można to traktować po prostu jako relaks, przyjść na świeżym powietrzu, porzucać, a co bardziej to sportowo walczą. No, zawodnicy dopisują na każdym turnieju praktycznie rzecz biorąc i jesteśmy na świeżym powietrzu, to raczej to w maskach nie chodzimy. W pomieszczeniach się staramy utrzymać jakiś tam już dystans.